Z tej strony Michał, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy odpowiadać na siostry pytanie za kamerą. I tu jest czerwony przycisk subskrybuj kanał, łapka w górę i napiszcie komentarz. Byle co sypnę wam serduszko i odpiszę. I dwadzieścia pięć subów jeszcze brakuje do dwustu subów i jest konkurs do wygrania dwieście złotych. To pierwsze pytanie zadawaj.
Czemu nie nagrywasz y, cał- no, filmów w poniedziałki, wtorek, w poniedziałek?
Poniedziałek był. Ten poniedziałek.
Mm.
Tamty tydzień temu był poniedziałek.
Czemu nie nagrywasz wtorek?
Nie. Wtorek był też film.
No. Aha, okej.
No.
Okay. Lubisz swój kanał, czy nie?
Co?
Bo to oglądaję, weź nie lubię swojego kanału. Lubisz swój kanał?
Tak.
Dobra.
Następne pytanie.
Okej. Hmm. Lubisz swoich widzów?
Tak.
No to dobrze.
Daj następne.
Dobra, czekaj.
Dalej, mierzyć wymyśli, nie.
Czy lubisz chodzić do szkoły?
Nie.
Okej. Czy lubisz wakacje?
Tak.
Lody? Czy lubisz lody?
Tak.
Okej. Czy lubisz zwierzęta?
Tak.
Okej. Czy lubisz grać w piłkę nożną?
Tak.
Czy lubisz się kąpać w basenie?
Nie wiem. Tak, tak.
No przecież to jest fajne. Okej. Jakie zwierzęta najbardziej lubisz? Koty czy psy?
A mogę y, psy i koty.
Okej.
No.
A lubisz króliki?
Y, tak.
Okej. I jeszcze jedno pytanie.
Jakie?
Czy lubisz ferie? Czy wakacje bardziej?
Wakacje.
A, okej. Jakie święta lubisz? Boże Narodzenie czy, czy te? Znaczy Wigilia czy Wielkanoc?
Bo Wigilia, bo dłużej wolne.
No dobra. I jeszcze jedno pytanie.
No dali
Jakie lubisz sporty oprócz piłki nożnej?
piłkę ręczną albo hokej.
A koszykówka?
Koszykówka też, zależy.
Aha, okej.
Tu jest czerwony przycisk. Subskrybuj kanał, łapkę w
Znaczy minuta skończ.
górę. Dobra, jeszcze jedno jak chcesz to.
Okej. Czy lubisz nagrywać na YouTube?
Tak.
Jakie masz hobby?
Na YouTube nagrywać.
A, okej.
Już? Już wszystkie pytania?
Tak. Tak.
To jest czerwony przycisk, łapka w górę i jeszcze dwadzieścia pięć subów, dobijemy ich do wygrania dwieście złotych na dwieście subów, na Magdy kanał, link opisie i to co jest wypromowany, to jest link w opisie do tych kanału.
I wpadajcie też na mój kanał. Magda YouTube dwa.
Widzimy się jutro, postaram się, widzimy się jutro, na razie, cześć, pa!